Litania Bene Gesserit przeciw strachowi. Diuna. Frank Herbert. Nie wolno się bać. Strach zabija duszę. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoło. Niech przejdzie po mnie i przeze mnie. A kiedy przejdzie, odwrócę oko swej jaźni na jego drogę. Którędy przeszedł strach? Tam nie ma nic. Jestem tylko ja.